Witam Was bardzo serdecznie w Instytucie Dialogu Międzykulturowego imienia Jana Pawła drugiego w Krakowie. Będziecie uczestniczyć w warsztatach z teologii ciała. I zaczniemy od filmu, od reportażu. Bardzo Was proszę, żebyście wyłapali pięć pytań, które tam padają. Tam zadaję pięć pytań młodzieży, studentom, a równocześnie Christophowi Westowi, który jest popularyzatorem tej myśli w Stanach Zjednoczonych.
This is a painting, the most beautiful painting you could ever imagine.
To jest obraz.
What is it of?
Najpiękniejszy obraz, jaki jesteście sobie w stanie wyobrazić.
Adam and Eve, naked without shame.
To Adam i Ewa w swej nagości, tak jak ich stworzył Pan Bóg.
It's a painting of man and woman just as God created us to be. And it's beautiful, beyond what we can imagine or think.
Nadzy, bez wstydu, i to jest piękne.
But here is what sin has done to this painting.
Oto co grzech zrobił z tym obrazem. I to jest właśnie to, w jaki sposób spotykamy naszą seksualność w tym upadłym świecie.
And this is how we encounter our bodies and our sexuality in a fallen world.
Ciało jest dla mnie siedliskiem grzechu. E, dlaczego? A, ponieważ większość ludzi wykorzystuje go w niewłaściwy sposób.
Ciało jest dla mnie namiętnością, niebem, piekłem.
Służy temu, żeby wyrazić jakieś emocje za pomocą ciała, służy też temu, żeby coś uzyskać.
To jest instrument, przez który mogę się wyrazić w tańcu.
Ciało jest dla mnie szatą.
Ciało jest dla mnie więzieniem.
Niezastąpioną materią.
Jest miejscem dla seksu.
Famous man in America, a famous man in America, his name is Hugh Hefner.
Pewien sławny człowiek w Ameryce, Hugh Hefner, założyciel magazynu Playboy, sięgnął do kosza na śmieci i stwierdził, że nie możemy tego wyrzucić.
He started Playboy magazine. And he reached into the trash can and he said, we mustn't throw this away. Was he right?
Czy miał rację? Tak, miał rację.
Yes, he was right. We mustn't throw the body away.
Nie możemy odrzucić ciała.
But where was he wrong?
A gdzie się mylił? Wziął ciało takim, jakim go znalazł na śmietniku i zaczął nam je podtykać pod oczy.
He took the body, left it like this, and started shoving it in our faces in its distorted form.
To jest właśnie pornografia.
This is what pornography is, a terribly distorted vision of the body.
Okropnie zniekształcony obraz ciała.
But a young Polish priest at the very same time, in the early nineteen fifties, when Hugh Hefner started Playboy magazine, Karol Wojtyła was giving lectures here in Krakow about the meaning of our bodies.
W tym samym czasie, gdy Hefner zaczął wydawać Playboya, na początku lat pięćdziesiątych młody polski ksiądz, Karol Wojtyła, dawał wykłady tu w Krakowie. I też powiedział, że nie możemy odrzucić ciała.
And he also said we mustn't throw this away. But reflecting on the Word of God, he started to unfold for us, to un- uncrinkle the paper so that we could see the original beauty of God's plan for our bodies.
Wziął ten obraz i według Bożych wskazań rozprostował go tak, żebyśmy mogli zobaczyć prawdziwe piękno naszego ciała.
This is what the theology of the body is.
I to nazywamy właśnie teologią ciała.
It redeems us from this, And restores us If we allow this beautiful teaching
Ocala nas od tego, A przywraca nas do tego. Jeżeli przyjmiemy to nauczanie do swojego serca, może nas ono zmienić.
the beauty of the painting.
Reportaż pokazywał um, stosunek młodych do teologii ciała. Jednak mi się bardziej podobała ta wypowiedź pana Westa, ponieważ pokazywała całe to piękno ciała.
Teologia ciała uczy nas tego, żeby zaakceptować siebie takim, jakim jesteśmy. No i to właściwie sedno tego.
Teologia ciała to jest sto dwadzieścia dziewięć katechez wygłoszonych przez Jana Pawła drugiego między wrześniem siedemdziesiątego dziewiątego roku a listopadem osiemdziesiątego czwartego podczas audiencji środowych w Watykanie. Grzesiu powiedział, że teologia ciała to jest akceptacja swojego ciała, że tego nas uczy. Na pewno, na pewno też, ale przede wszystkim papież robi coś takiego, że na podstawie Biblii bierze głównie Księgę Rodzaju, ale też oczywiście odnosi się do Ewangelii i snuje refleksję nad znaczeniem ludzkiego ciała, seksualności, naszej cielesności. George Weigel, taki słynny biograf papieża, stwierdził, że jest to coś w rodzaju teologicznej bomby zegarowej, która wybuchnie kiedyś z dramatycznymi konsekwencjami w trzecim tysiącleciu. I teraz uwaga, mam bardzo dobrą wiadomość dla Was. Ta bomba wybucha dzisiaj w instytucie. Niewielki, wręcz mikroskopijny procent katolików na świecie wie, że istnieje coś takiego jak teologia ciała. Czyli wy jesteście w bardzo uprzywilejowanej grupie. Przez pięć lat papież mówi o ludzkim ciele, o seksualności. To też ma swoją przyczynę. Jak wiecie, on był duszpasterzem tutaj w Krakowie, nie? W czterdziestym szóstym roku otrzymuje święcenia kapłańskie, wysyłają go do Rzymu, wraca, trafia na taką wioskę do Niegowici na osiem miesięcy. Wraca i jest duszpasterzem, wikarym w parafii Świętego Floriana w Krakowie. Tam zakłada duszpasterstwo akademickie, prowadzi taki ruch młodzieżowy Środowisko, latem wyjeżdżają na kajaki, zimą na narty. Cały czas ma kontakt z młodzieżą. Podczas dwóch lat on udziela stu sześćdziesięciu ślubów. To wychodzi jeden ślub tygodniowo. I on tych ludzi przygotowuje do małżeństwa. Spotyka się z tymi narzeczonymi, prowadzi z nimi kursy te przedmałżeńskie, więc on ma ogromne doświadczenie i on zauważa już jako ksiądz, później biskup, że ci ludzie nie pytają go właśnie o Pana Boga, tylko głównie pytanie jest o relacje, o to, jak nawiązywać relacje z drugim, jak kochać. Wojtyła we wspomnieniach pisze coś takiego: tam w tym środowisku nauczyłem się miłować ludzką miłość. Chciałam was zapytać, czym dla was jest ciało?
Ciało jest dla nas w pewien sposób taką reklamą nas, czymś, co nas przedstawia z zewnątrz.
Super. Dla ciebie?
Taką skorupką, która później się jakby pęknie na koniec.
Skorupka. Bardzo fajnie.
Właśnie takim opakowaniem na naszą duszę.
Opakowanie duszy. Super.
Według mnie to jest takie jakby taka świątynia wszystkich emocji i tak dalej.
Takie tymczasowe mieszkanie duszy.
Ciało jest tym, co mamy tutaj na ziemi, w czym jest nasza dusza.
Mhm.
Ciało jest tym, co nas przedstawia.
Mhm, jakoś wyraża.
To jest to, co chcemy pokazać społeczeństwu i otoczeniu.
Ciało to jest takie wyzwanie dla nas. Najpierw na ziemi musimy się sprawdzić, żeby później, jak już pójdziemy, trafimy do nieba, już dusza była czysta. Ciało nas tak póki co tak przytrzymuje, żeby ta dusza miała takie ograniczenie.
Dla mnie ciało jest trochę mniej znaczące, bo ważniejsza jest dusza, ale przedstawia nas takim, jakim jesteśmy i jakim chcemy się pokazać całemu światu.
Ciało pomaga nas wyrazić poprzez to na przykład, co lubimy robić. Możemy poprzez ciało, nie wiem, wszystko robić.
To jest tylko taka jakby zewnętrzna część nas.
Zewnętrzna część nas.
Ciało to taka prezentacja naszej osoby.
Super.
Czy dla mnie ciało to jest coś, czego nie możemy się pozbyć, możemy to zmienić, ale póki jesteśmy na ziemi, jest z nami nierozłączne.
Okej.
Ciało to jest prze, przede wszystkim taka nasza wizytówka, to co nas reprezentuje. A to, co jest wewnątrz, to nie da się tego opisać po prostu.
Właściwie jest to dar, ponieważ dzięki temu możemy się dotknąć, przytulić, okazać nasze uczucia i to jest to, dzięki czemu inni postrzegają nas tak, jak nas postrzegają.
Jest to obraz Boga też w nas w jakiś sposób. Ciało jest obrazem Boga.
Nie wiem, czy wiecie, ale w chrześcijaństwie do dzisiaj pokutuje właśnie coś takiego, że ciało, na ciało spogląda się z taką lekką podejrzliwością, nie? No, nie wiem, czy wiecie, ale na przykład święty Augustyn, to jest taki wiek czwarty, piąty, on uważał, że każde współżycie seksualne, każde, nawet w obrębie małżeństwa, jest grzechem. To w małżeństwie wprawdzie lekkim, ale grzechem. Że współżycie w ogóle seksualne ludzi trzeba usprawiedliwiać. No i usprawiedliwieniem były takie zwane trzy dobra małżeńskie. Proles, fides, sakramentum. Proles przede wszystkim jest to usprawiedliwione tym, że rodzą się dzieci, tak? Fides, że jest to przekazywana dalej wiara i sakramentum właśnie w obrębie sakramentu małżeństwa. Rewolucja Wojtyły polega na tym, Wojtyła mówi, ciało jest po pierwsze dobre, piękne, wspaniałe, seksualność jest czymś mega. On nawet mówi, że jest, ciało jest nie dość wartością, nie dość wartością. Świat sprowadza ciało do rangi przedmiotu czy rzeczy, a ciało jest czymś pięknym, bo zostało wymyślone i stworzone przez Stwórcę, tak? Przez Boga, który jest miłością i On go stworzył z miłości. Nikt z was nie powiedział, że ciało to ja. Delikatnie się uszczypnijcie. O, i teraz słuchajcie, co albo kto został uszczypnięty? Ale, no ale proszę, no właśnie, czy wy powiecie, no ta ręka została uszczypnięta, to mnie ktoś uderzył, nie? To jest strasznie ważne, że ciało to my. Poprzez to, jak ja rozumiem siebie, swoją właśnie seksualność i cielesność, to ja tak postrzegam drugiego człowieka, nie? Nawiązuję z nim relacje, w ogóle całą rzeczywistość. Dlatego to jest takie ważne. Tu nie chodzi tylko i wyłącznie o cielesność. Chrześcijaństwo jest religią ciała, najbardziej zmysłową i cielesną. Dlaczego?
Bez ciała nie, nie moglibyśmy czynić dobrych rzeczy.
Nie może być samo dusza, dusza i ciało to jest
Jedność.
Super, wszystko to się zgadza, tylko ja się pytam, kim się stał nasz Bóg? Czy On się utożsamił z naszą myślą?
Człowiekiem.
Głośno.
Człowiekiem.
On się stał człowiekiem, on dokładnie przyjął takie samo ciało jak my, nie? O to chodzi. Jaką tajemnicę Pan Bóg chce objawić nam w naszych ciałach?
Siebie samego.
Na czym polega obraz i podobieństwo do Pana Boga?
Że mamy czynić dobro na Jego podobieństwo.
Bardzo pięknie.
Mam rozum i wolną wolę.
Bóg nie zmusza nikogo, żeby w Niego wierzył. Dał człowiekowi wolną wolę, bo chce, żeby ta miłość do Niego była bezinteresowna.
Nie da się kochać bez wolności. Miłość bez wolności nie istnieje. Wojtyła daje nam tak jakby instrukcję obsługi swojego ciała. Jeżeli my nie rozpoznamy, nie będziemy wiedzieć, do czego ono służy, skąd ono pochodzi, po co ono w ogóle jest, no to może być średnio w naszym życiu później. Wojtyła odwołuje się do trzech takich pierwotnych stanów człowieka. Jesteśmy cały czas w raju, nie? Tam macie tą kulkę różową, czyli mamy raj. To jest pierwotna samotność. <clears throat> I zobaczcie, co on robi. No Pan Bóg stwarza Adama. A załóżcie, Adam jest z małej litery. To nie jest błąd, bo Adam w kulturze hebrajskiej to słowo oznacza nie tyle mężczyznę jeszcze, co człowieka. To jest człowiek. On jeszcze nie ma płci. To jest bardzo ważne, że najpierw jesteśmy osobą. Później dopiero jest podział na kobietę i mężczyznę. Czy ten Adam był szczęśliwy w raju? Nie. No nie za bardzo, nie? A dlaczego nie był szczęśliwy? Bo był sam. Dzisiaj świat wam powie jednostka. Masz się realizować, spełniać, robić karierę. Ty, ty i ty. Ja, nie? Ja. A Pan Bóg, Pan Bóg powie, tak nas stworzył, że tylko w relacji do drugiego się spełnisz. I Wojtyła mówi, że nie tyle ja, jednostka jest obrazem Pana Boga, co dopiero oni. Kobieta i mężczyzna, zjednoczenie tych dwóch. To jest po pierwsze pierwszy sakrament. Panowie, wasze ciało ma sens tylko w perspektywie i w obliczu ciała kobiety. Ale drogie panie, dokładnie jest tak samo z nami. Bóg jest czystym duchem. On jest i ojcem, i matką. Bóg nie ma płci. Przyprowadza Ewę, to co mówi? Nie mówi, to jest umysłem z mojego umysłu, duchem z mojej duszy, nie? Tylko jest ciałem z mojego ciała. Panie feministki nie mają o co walczyć. My jesteśmy od zarania równe. Chociaż mężczyzna i jego żona byli nadzy, nie odczuwali wobec siebie wstydu.
Nie wstydzili się siebie, tylko po prostu się kochali.
Nie wiedzieli, co to wstyd.
Oni wiedzieli, że Bóg ich stworzył na swoje podobieństwo, dlatego czuli się pięknie i nie mieli się czego wstydzić.
Wstyd jest reakcją obronną.
Czym jest dla was miłość?
Na pewno jest uczuciem.
Uczucie, super.
To jest takie piękne, taka emocja.
Emocja, uczucie.
To jest relacja do drugiej osoby.
Relacja, bardzo pięknie.
Miłość jest sensem życia po prostu.
Bardzo pięknie.
Ale jest też reakcją chemiczną.
Jest też reakcją chemiczną na pewno.
Um, miłość jest uczuciem, dzięki któremu czujemy się docenieni, jednością z drugim człowiekiem.
Coś, co jest naturalne i daje nam spełnienie.
Jest darem od Boga, którym możemy się dzielić z innymi.
Pokazujemy prawdziwym, prawdziwą siebie drugiej osobie.
Miłość jest przeznaczeniem. Jest stanem, poprzez który czujemy się szczęśliwi i, i dajemy to szczęście też innym.
Dostaliśmy tą miłość od Boga i tak, żeby ją przekazywać dalej po prostu.
Bardzo pięknie.
Miłość jest re- relacją.
Relacja.
Bez miłości nie da się tak naprawdę żyć.
Jest ofiarą i poświęceniem, bo to nie jest łatwe uczucie.
Jest piękne, ale trzeba naprawdę wiele siły, żeby tą miłość tworzyć, taką no, najpiękniejszą, jaka może być, także bezwzględnie ofiara i poświęcenie.
Miłość jest największym marzeniem, ponieważ każdy z nas chce jej dotknąć. Miłość jest darem i miłość jest prezentem, który też dajemy innym. O miłość trzeba walczyć, trzeba ją pielęgnować.
Miłość przede wszystkim do kogoś to jest jakaś postawa, nie? To jest jakaś decyzja.
Miłość to my, bo skoro Bóg jest miłością, a stworzył nas na swój obraz i podobieństwo, to znaczy, że my tą miłością również jesteśmy.
A Wojtyła powie jeszcze inaczej. Wojtyła powie, że miłość jest bezinteresownym darem z siebie, jest przeciwieństwem egoizmu. On powie, że osoba to jest taki byt, że właściwe i pełnowartościowe odniesienie do niego stanowi tylko miłość. Miłość wyklucza używanie. Ale co to znaczy, powiedzcie mi, bezinteresowny dar z samego siebie? Na jakim poziomie w ogóle można siebie dać?
Nie możemy jakby sprzedawać tej miłości, nie możemy jej udowadniać w jakiś sposoby typu ja ci zapłacę i cię kocham, tylko po prostu kochamy dlatego, że ta osoba jest dla nas miła, dobra, coś się w niej spodobało nam.
Możemy dać komuś czas czy uwagę, czyli to jest każdy przejaw naszego zachowania w stosunku do drugiej osoby.
Pozwolenie na szczęście. Tak naprawdę jak ktoś kogoś kocha, to pozwoli nawet odejść, żeby ta osoba była szczęśliwa.
Przekładamy szczęście czyjejś osoby nad swoje.
Ciało nie produkuje czegoś, co ja mogę dać, tylko ono samo jest darem dla kogoś. Jeżeli ja, o, weźmy mój telefon, mam mój telefon i dam go teraz Karince. Mam ten telefon, czy nie mam go? Jeżeli mówimy, że to ciało jest darem, jeżeli ja raz komuś je oddaję, to mogę go oddać drugi, trzeci, piąty, dziesiąty? Dar ma charakter nieodwołalny. Wojtyła powie też tak, że przeciwieństwem miłości nie tyle jest nienawiść, co używanie kogoś jako środka do osiągnięcia celu. Co to znaczy używać kogoś jako środka do osiągnięcia celu?
Wykorzystać.
Wykorzystywać, dokładnie tak.
Miłość powinna być na pewno szczera, bezinteresowna i taka przepełniona uczuciem.
Powinna być uczciwa.
Powinna być bezwarunkowa.
Czysta.
Wzajemna. Powinna być bezgraniczna, że na przykład oddamy za drugą osobę życie, jeśli to będzie konieczne.
Coś dostajemy i to samo dajemy.
Niekończąca się.
Czyli wierna, tak? Całkowita, bardzo pięknie.
Prawdziwa i szczera.
Niewymuszona, żeby kochać kogoś szczerze, prawdziwie.
Uczciwa.
Szczera, bezinteresowna.
Na pewno cierpliwa, zdolna wybaczać.
Przyprowadza ci mama super chłopaka. Po prostu mówi, że wiesz, dobrze się uczy, taki zaradny, fajny. A tu mówisz, no mamo, no nie, no nie. Czyli jaka musi być?
Wolna.
Wolna, musi być wolna. Mamo, to musi być moja decyzja, ja go muszę chcieć, bo Bóg tak kocha. On nas kocha w sposób wierny, wolny, całkowity, owocny i absolutnie do końca. On tego nigdy nie wycofa. Czy homoseksualizm jest obrazem wolnej, całkowitej, wiernej, owocnej miłości Boga? Wolnej jest? Tak. No jest, nie? Dwie osoby tam się zgadzają, dwie panie, dwóch panów, proszę bardzo. Całkowitej? Może być?
Tak.
Dobra. Wiernej?
Może być owocnej? Odrzucacie wszystko, co powiedzieliśmy do tego czasu. My jesteśmy stworzeni jako kobieta i mężczyzna. Z tego dzidziusia nie będzie. Natura mówi, nie da się. No nie da się. Jeżeli nasze ciała mają komunikować miłość Pana Boga i my jesteśmy dlatego stworzeni jako kobieta i mężczyzna, żeby się zjednoczyć. I o tym mówiliśmy, o sensie ciała. No to jakie jest, przepraszam, zjednoczenie dwóch kobiet albo dwóch panów? Tam nic nie pasuje.
Dostaliśmy też wolność wyboru, więc chyba powinniśmy móc wybierać, czy chcemy być z mężczyzną, czy z kobietą.
Ktoś właśnie wierzy w Boga i po prostu chodzi do kościoła, no i jest wierzący, no ale po prostu ma inną orientację seksualną, to nie jest nic złego. Na obraz Boga no nie zawsze się da kochać, mimo że jest się wierzącym i tak dalej. I że się bardzo chciało, no to nie zawsze się da kochać partnera innej płci po prostu.
Sugestia Boga na początku no była y, jednoznaczna, jednoznaczna była mężczyzna, kobieta. Adam nie miał prawa wyboru. Ja wam współczuję dzisiejszego świata, naprawdę. Dlatego, że niby macie wszystko, tak naprawdę jesteście biedni przez to, że to wszystko macie. Dawniej mama, tata, babcia to były jakieś autorytety, które, w, które wkładały nam do głowy pewne wartości. Wartości, które były y, niepodważalne. Natomiast to, co dzisiaj widzicie w filmach, w mediach, ja nie oglądam telewizji, rok nie miałam w ogóle telewizora w domu. W każdym filmie jest homoseksualizm, w każdym filmie jest zdrada, w każdym filmie jest przemoc. Karmią was tak naprawdę tym, co niszczy wartości. I dlatego dzisiaj macie takie wątpliwości.
W każdym serialu, który oglądamy, młodzi ludzie mieszkają w pięknych mieszkaniach, jeżdżą samochodami, których nawet nie, wida, nie widać na ulicach i praca jest taka o luzik, idzie, wraca. Nie oglądacie prawdziwego świata. Prawdziwy świat jest za oknem, prawdziwy świat jest tu. Jeden ma dżinsy za tysiąc złotych, drugi nawet nie ma za pięć. Tutaj jest spora grupa młodzieży, która się otarła jakąś biedę. Prawda jest taka, że za bardzo ulegacie temu złudnemu obrazowi świata. To bym nazwała reprodukcją, bo my nie jesteśmy reprodukcją, my jesteśmy odbiciem.
Czy celowe ubezpłodnienie współżycia seksualnego małżonków jest prawdziwym obrazem wolnej, całkowitej, wiernej, owocnej miłości Boga? Czyli chodzi o antykoncepcję.
Jeżeli jakby okrywamy pewną część siebie, to znaczy nie chcemy jej dać drugiej osobie, żeby powstała ta dziecko czy coś takiego, no to nie dajemy całego siebie.
Mówiliśmy, że miłość to jest dar z siebie. I wtedy to jest, wiecie co, to jest tak brzydko mówiąc umowa kupna sprzedaży. Oni siebie używają. Ty mnie zaspokajasz w jakiś sposób, a ja ciebie. Super, jest fajnie. Ale nie mówmy, że to jest miłość, okej? Wojtyła mówi tak, że małżeństwo jest sakramentem, a celibat jest prawdą. Jak wy to rozumiecie?
Celibat to jest poznanie Boga, a małżeństwo to jest jego przeżycie.
Sakrament jest znakiem, który na coś wskazuje. Współżycie małżonków ma odzwierciedlać miłość Pana Boga.
Gdy bierzemy małżeństwo, to przysięgamy tej drugiej osobie, że do śmierci będziemy z tą jedną osobą. Tak. A małżeństwo jest sakramentem, którym go nie można wziąć po raz drugi.
Aż do śmierci.
Ślubuję ci.
I że aż do śmierci.
Jeżeli się na przykład rozstaną, to ta osoba e, nie może związać się po raz drugi i nie może e, zawrzeć tego małżeństwa, więc jakby musi być e, szczera sama ze sobą i do tego, co przyrzekła.
Narzeczeni przysięgają sobie nawzajem.
Małżeństwo i celibat to jest praktycznie coś podobnego, bo małżeństwo to jedna osoba oddaje się drugiej osobie, a celibat to przypuśćmy właśnie taki przyszły ksiądz oddaje się Bogu.
Sakrament nas odwołuje do jakiejś rzeczywistości. A dlaczego po śmierci nie będzie już małżeństwa? Bo my już będziemy w tej rzeczywistości, już na, małżonkowie nie muszą na nic wskazywać, oni już są w tej rzeczywistości, nie? A ksiądz, który ślubuje celibat i żyje w czystości, on już w tej rzeczywistości może żyć teraz. Małżeństwo. To oddanie realizujesz swoim ciałem we współżyciu, bo w mowie ciała nie masz żadnego innego mocniejszego słowa. Współżycie na poziomie ciała jest wyrazem pełnego oddania osoby. Dokąd nie podjąłeś decyzji o wyłączności, czyli o małżeństwie, to papież nie mówi ci, że ci nic nie wolno, tylko mówi, żeby to twoje mówienie przez ciało było prawdziwe. Czyli mówi, nie kłam swoim ciałem. Osoby mówią, no my się musimy wypróbować przed ślubem. To wiecie, na jakiej to jest zasadzie? Siadasz do samochodu, odpalasz silnik, siedzisz w garażu tym autem i mówisz tak, no ja muszę jechać na wycieczkę. I siedzisz w tym garażu i siedzisz i zwiedzasz. Tej rzeczywistości małżeństwa jeszcze nie ma, a oni się chcą próbować. Jak ktoś mówi, że nie pasują do siebie, to wiecie, co nie pasuje? Serce nie pasuje. Wojtyła mówi coś pięknego. Nie żyje się, nie kocha się i nie umiera się na próbę.